Która to jest godzina? Po czternastej. Dlatego już wrócili z domu, do domu. I dlatego, dlatego musiałem opuścić. Nie mogę pracować, jak ktoś jest obok mnie i ktoś patrzy mi na ręce, bo wtedy odbierają mi moje wizje. Chcieli mieć drzwi otwierane w lewo. Przepraszam, w prawo. A ja zrobiłem drzwi otwierane w lewo. Chcieli mieć zapalnik światła po stronie prawej, <laughs> a ja zrobiłem po lewej. Bo oni nie rozumieją. Oni nie rozumieją piękna, że ja jestem prawdziwym artystą. Ja jestem artystą. I ja będę to decydował, u kogo co ja lubię. A ludzie sobie mogą pogadać. I kiedyś to zrozumieją. Kiedyś dojdą do wniosku, że to ja, ja miałem rację, ja. O, hmm. Dzisiaj trochę tego poszło, ale jeszcze jest. Ale... Hmm. A? <laughs> Trochę, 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 trochę mnie siekło. Ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. <laughs> Ale nie mam gdzie wciągnąć. W sumie i tak już mi ciągle krew z nosa leci. Ale to się lepiej wchłania. A wezmę na palec trochę. Bo, bo lekko czuję się pijany. A tam. A. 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 Niam, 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 niam. Oni nie rozumieją mojej wizji. Nikt mnie nie rozumie. Nikt nie rozumie mojej wizji. Nikt nie rozumie. Nie, to trzeba schować do kieszeni. To jest taki piękny chleb. Mmm. Tu by była taka piękna restauracja. Albo chociaż grochówkę to zrobić i bar. Tutaj by naprawdę było pięknie. Ja tu, ja to zrobię. Przekonam Rafała. Zrobimy spółkę. Zrobimy tu restaurację. Ale on jest za głupi na to. On na to nie pójdzie. O, bardzo mocne. Bardzo wszystko jest mocne. Mm. Mm.
Bierzemy się do roboty. To jest tak. Ten mój koks to jest naprawdę ba <laughs> bardzo mocny. Oni nie rozumieją. Nikt nie rozumie mojej wizji. Nikt. Nikt mnie nie rozumie. Zamurujmy te okno. Tak, zamurujmy okno. Tu są cegły jakieś. Tak, ustawimy. Tak. Jest w pośpiechu, pomału, pomału. Ty jesteś najlepszym majstrem. Ty wiesz wszystko. Ty najlepiej robisz. Tak jest. I widzicie? Nikt tego nie rozumie. Ha. A to teraz wytłumaczę. Jakbyście robili normalnym sposobem, to tu by już było potrzeba raz, dwa, z osiem cegieł, a tak cztery cegły. Jaka to jest oszczędność. I znowu, i znowu, i znowu wszystko uległo w gruzach. Nikt nawet nie docenia tego, co ja robię. Jestem niczym Syzyf na tym West Padole. Ale ja się nie poddam. Ja będę dalej, do końca będę murował. Zamuruję te okno. Jak nie dzisiaj, to jutro, a jak nie jutro, to za rok. A tu zrobię restaurację. Przecież to wystarczy oskrobać. Przecież ten tynk się oskrobie, bo idzie. O! To jest piękna cegła. Piękna cegła. I ją tylko polakierować. I tu będzie piękna restauracja. Hmm. Ale mocny ten mój towar. Muszę to zapić, bo ja tego nie nosi. Mm. O. Kurde, muszę się zaszyć. Muszę się zaszyć. Ale jeszcze nie teraz. Ah. Ah. Moc, moc, nachodzi moc. Przecież to będzie piękna restauracja, bar. A do góry można zrobić hotel. Ja muszę go przekonać. Zrobimy spółkę. Zyski pół na pół będziemy dzielić. Bo ja zrobię to wszystko. Wykonam całą pracę. On zapłaci za materiał.
Tak, trzeba to zrobić. Trzeba zrobić tu restaurację. Która jest godzina? osiemnasta za chwilę. No. Czyli, czyli coś dzisiaj zrobiłem. Coś dzisiaj zrobiłem. Jest plan. A plan to jest podstawa. Hmm, hmm, hmm. Plan to jest podstawa. Bo bez planu nie ma działania. To jest tak, zamurujemy okno. Bo po co to okno tutaj? Trzeba je zamurować. Po co jest to okno? Ono jest niepotrzebne. Trzeba to okno zamurować. Tu jest jakaś płyta. A, ja jestem taki fachowiec, że nie dość, że zamuruję, to jeszcze zrobię ocieplenie ze styropianu. Ha. Ja robię wszystko od A do Z. Bo jestem najlepszy fachowiec. Jestem... Mam pseudonim Lustro. Niektórzy się mnie boją, bo lustro dlatego, że czasem mi odbija. <laughs> Bo ja byłem taki as, że jak wchodziłem na imprezę, to wynosiłem dziesięciu. Niektórzy mówili, że pięciu, ale było dziesięciu. Ja sam byłem taki twardy. Tam wjeżdżałem i było zawsze po sprawie, jak ja wchodziłem. A na komendzie to też dwóch policjantów chwyciłem i koniec z nimi. I żona myślała, że mnie wypuszczą, a ja jeszcze czterdzieści osiem godzin <laughs> na dołku <laughs> siedziałem. <laughs> Ogólnie <laughs> żonę to po burdelach <laughs> zdradzałem, <laughs> a ona myślała, <laughs> że jestem taki fajny <laughs> i wierny. <laughs> A to przecież jest śmieszne. <laughs> Bo mi się udało i się nic nie dowiedziała. <laughs> Oj, ta praca, ale mnie męczy. Jestem wykończony. Ale dzisiaj dojadę do domu, to powiem. Musiałem zrobić. Skuć ścianę do gołej cegły. Do gołej cegły skułem ścianę.
Ociepliłem okno i zacząłem murować to okno, żeby je zamurować, bo to będzie restauracja. Ja nie wiem, czy Rafał jeszcze, jeszcze, on jeszcze tego nie wie. Chociaż już mu wspominałem. Ale tu będzie restauracja. Ja się tutaj czuję jak w domu, nawet lepiej. I trzeba tu zrobić restaurację. Tam będzie bar. Bar. Schody do góry. Do góry będą pokoje hotelowe. I będzie tu. I... No i znowu niczym ten syzyf na tym West Padole. Hmm. Muszę się napić. Ale nie mam czego już. Będę musiał jechać dokupić sobie alkohol. Bo nie mam już co pić. Ech. Jak ja mam tu przejść? Musiałbym chyba coś wciągnąć. Jeszcze będzie połyka. A zresztą przecież nie muszę jechać do domu. Prześpię się u nich. Po co będę jechał? Chyba że znowu po mnie ta moja przyjedzie i będzie mnie ciągła do chaty. Ale nie. Już, już, już wszystko przestaje działać, wszystko się kończy. Trzeba pieniądze na następne. Trzeba jechać na następne roboty. Pobrać zaliczki. Hmm. Tak. <laughs> Pobierzemy zaliczki, nakupimy sobie towaru, alkoholu. Oczywiście zawyżymy wszystkie roboty. Ja tu bym powinien wziąć za, za, za zamurowanie tego okna i ocieplenie. Tak myślę, uczciwa cena według mnie to będzie pięćset złotych. Co to jest pięćset złotych? dwieście to tamto, nie no, w sumie to czterysta na dzień. Na dzień, na dzień dwieście, powiedzmy, na dwa dni czterysta. No, się kalkuluje. I tak będziemy działać. Oby się ludzie w końcu nie skapnęli. Nie, ludzie są zbyt głupi. Ja jestem najmądrzejszy przecież. A ludzie to, to jest banda idiotów.
I jak ja powiem pięć tysięcy, to dostanę pięć tysięcy. Jak nie chcą płacić, to niech sobie wezmą jakiegoś innego facho- kogoś, kto się podaje za fachowca, a nic nie umie. Nie ma duszy artysty, bo ja mam duszę artysty. I ludzie tego nie rozumieją, że ja jestem artystą i wykonuję moją pracę artystycznie, dlatego muszę kasować jak artysta. I moc, moc musi być ze mną. Niech moc będzie ze mną. Trzy razy moc. No ale na dzisiaj już zakończę pracę. To sobie poprawię później. Wypijemy coś jeszcze, z kogo podjadę. Pewnie tutaj wrócę. Prześpię się, przecież mnie przenocują. Ale... Metr dwadzieścia. I co to miało być za wymiar? Co to było za wymiar metr dwadzieścia? Co to miało być? Co to było? Dobrze, dojdziemy do tego jutro. Na dzisiaj będę kończył. I to jest tak. Ściana do gołej cegły skuta. To nie za to, bo ręcznie, młotkiem to musiałem zrobić. Okno było ocieplone i, i zamurowane, ale przyszła straszna wichura. Bardzo straszna wichura. Bardzo wielka wichura. I rozwaliła, bo jeszcze nie związało, tak? I nie, nie wiem do kogo kto ma pretensje. Przecież jeszcze nie związało. A przyszła wichura, ja to jutro poprawię, ja to jutro zrobię. Tylko za poprawkę, no, no też będę musiał chociaż skasować tyle, co na paliwo więcej, no. Nie jestem pazerny, nie, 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 nie chcę nikogo, od nikogo czegoś za nic. <laughs> Po prostu jestem uczciwym człowiekiem. Ale nikt tego nie docenia i nie rozumie. I na dzisiaj będę kończył pracę, bo jestem zmęczony. Jestem cały mokry, spocony. Es. E. Jak tak będę pracował, to rok i ja się zachoruję na śmierć. Takie, takie czasy nastały. Jeszcze ludzie tego nie doceniają. Co... I chcieliby mieć wszystko za pół darmo. A co to jest za zamurowanie i ocieplenie okna? pięćset złotych. Co to jest? To jest nic. Ale nie doceniają. I powiem tak, oczy się im otworzą, jak mnie się zamkną. Tak. Bo ja jestem niczym Syzyf na tym łez padole. I kulam ten swój kamień do góry. A on cały czas spada i mnie przygniata.
Tak chciał los. Ale ja z pomocą moich e, białych ścieżek dojdę do celu. Po tej białej ścieżce zawsze dojdę do celu. Jak nie za dwa dni, to za cztery lata. Ale dojdę. I to okno zamuruję i zrobię tu restaurację z nim. I będziemy taką kasę robić. Taką. Tak jest.